Siemaneczko, ja jestem KvX, witam was w kolejnym odcinku z placementów. Mamy 1-6 i tym razem Fiora. Mam nadzieję, że w końcu uda mi się coś wygrać. I dam tutaj skina, bo to jest West. Na iście niestety nie mam, ale tutaj mam ze skrzynki, więc skinie daj mi moc i zobaczymy, czy uda się wygrać. Gramy sobie na Yoricka na topie. Z tego, co widziałem, nie ma za dobrego win ratio ani KDA. Znaczy, w sensie chodzi mi o win ratio na tym czempionie. KDA też za dobre nie ma. Więc zobaczymy, czy uda mi się wygrać. Lee Sin pewnie będzie zaczynał na redzie, więc nie wiem, co my tu wykombinujemy. Ogólnie na Yoricka może być ciężko po szóstym levelu, ale myślę, że wcześniej możemy, na spokojnie możemy go ściągnąć. Zresztą zobaczymy. O, ja tu nie mam tej mastery, ja myślałem, że mam. Ale nieważne. Aby nie była AFK, bo nie chcę remakeować. Ruszcie się. Polaki. A nie, powiem tak, ciekawy jestem, gdzie mnie jakby wyznacz po tych placementach i to bardzo jestem ciekawy. A oczywiście przekonam się. Na pewno wrzucę do jakiegoś odcinka albo coś w tym stylu. Dobra, hard pull idę. Stracę jednego CS-a, ale jakoś to przeżyję. MF. Rusz się. Muszę uważać, bo teraz będzie miał szybciej drugi level, więc muszę starać grać defensywnie na niego w tym momencie. On sobie stakuje. Fajne jest to, że 5 golda jest za takiego creepka. A schodzi na jeden autoatak. A, 100 damage'a. <laughs> Leżę sobie potiona. Jestem zapuszowany, więc teraz mogę sobie na spokojnie lasitować. Mogę sobie wziąć W na drugie. Ale no, niestety wziąłem E. Czy no niestety, po prostu wziąłem sobie E. A bym miał W, myślę, że mogłem go ewentualnie zabić. Puść mnie, gościu.
On gra z Doran Shieldem, więc jest trochę tankowaty. A mam trzeci level. Może by mi się udało go zdjąć, abym miał i teraz po tej stronie właśnie. Te minionki są strasznie mocne. On jest bez many prawie. Spuszuję to i na 90% się cofnie. Albo nie. No ciekawe, że zostaje. A nie uda mi się wziąć tego creepa. Jestem ogólnie w CS do przodu, więc to jest fajnie. Puść mnie. Strasznie irytujące są te creepy od Yoricka. A cofa teraz do bazy. Dobra, to jeszcze po twarzy. Mówię, gram sobie na topie, zobaczymy, jak się uda moim super hiper junglerom z tego poziomu zagrać. Może nie wiem, to była moja wina. Nie, ale <laughs> nieważne. Mówię, zobaczymy. Postanowiłem, że dam im szansę. O, nie uda się to wziąć. Kupię sobie odnawiającego potiona. Świetny zakup. A, trafił mnie. A ja bym go obił, bo i tak cofam do bazy. A on już prawie nie ma many. Więc nie, może mi się uda coś tu zrobić. Muszę też uważać, że ten jego potek, no, bije ten Corruption Potion, bije trochę damage'a. O tym też trzeba zapamiętać, tak jakby. Jakiś tam minimalny damage bije, ale zawsze. O kurde. Osiadło mu trochę damage'a. Dobra, cofam do bazy, mam na cały Tiamat. Będzie chciał przerwać na 99%. Albo nie. Znaczy pewnie by chciał przerwać, ale nie wie, gdzie jestem. Dobra, sztuczka. TP. I Tiamat. Aha. Polecam 2 HP.
Teraz troszkę creepy tracę. Ale ten level up strasznie dużo mu dał, mogłem zagrać defensywniej. Ale na co już stało się.
Sharp blade, sharp mind.
A nie użył swojego ulta, więc to też mu jakby nie pomogło w zabiciu mnie. On po prostu na farcie.
Is this supposed to be a challenge?
Ale jakoś idzie dżunglowanie tej listy, no zobaczymy, może uda się wygrać ten mecz. Ja na Erika będę sobie radził, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc no, zależy tylko tak naprawdę od naszego dżunglera. Oraz oczywiście teamu. Rozpocząłem sobie to za chwilę przyjdzie, weźmie te CS-y. Buty. Ciekawy zakup. Idzie pod tankowatość, czyli będę go coraz trudniej zabijał. O ile w ogóle go zabijał. Znaczy bardziej harasował niż zabijał, bo raczej będę miał problemy z zabiciem go. A. <laughs> Ulti. I tak się wywala na tym elo.
Ally has been Such unrefined style.
Mam warda. Korkacz idzie. O, dobra, nice. Mam killa. A na tym mi zależało, tylko zostaw mi farmę. Oż ty mendo. No i to oczywiście w jakiś sposób mnie wróciło do tej gry. Fajnie było mieć 750 golda, który już mam. Na kryształ i na longsworda oczywiście, żeby sobie zbudować Phage'a. Tak jak robiłem na poradniku, buduję sobie... O ile się nie mylę oczywiście, ale po prostu buduję sobie Tiamat. I teraz lecę od razu po Debla Cleavera, ponieważ przyda mi się tankowatość, przyda mi się penetracja na tego gościa. No i bardzo fajnie ogólnie działa ten itemek, jeszcze ta pasywka tak jakby z Phage'a, że nas przyspiesza przy uderzeniu, też jest bardzo miła. MF-ka. Wywaliło ją?
Mam nadzieję, że nie. Się okaże. Za chwilę, tak naprawdę. Czy wyjdzie z bazy, czy nie.
Well done.
Na razie stoi. MFK ma DC, czy co? Dobra, szkoda, że zabiła ta Johna, ale przynajmniej zabili. Więc jakoś wyszło. Taki harem się bardzo opłaca. O, się mali. <laughs> Not even close. Gościu, ja chcę wygrać ten mecz.
Life.
No muszę użyć TP. Bo te CS bym wszystkie stracił, a tak to wolę je mieć.
To the death.
Ogólnie właśnie ta Fiora się rozkręca dopiero w lejcie. Albo ewentualnie mid-game'ie. Na lejnie raczej za mocna nie jest, więc muszę grać
In the blink of an eye.
jak najwięcej farmić, to chciałem powiedzieć. MFK, rusz dupę, gościu. No, nie wiem, co się stało. Czy Red naprawdę mi tak nie lubi, czy co. Jak w jednym meczu dostaję... Dobra, nie w jednym. W 7 meczach dostaję ludzi, którzy grają bez klawiatury albo bez mózgu. To tutaj mam... Nie powiem, że jakoś super ludzi, ale mniej więcej na równym poziomie co przeciwnicy. I mam awka. Nie wiem, co tu się dzieje. Zgadza, że jakaś clown fiesta. Najlepszy ult gościu. Szanuję. Ale to jest mocne. Czemu nie flashnąłem za niego i nie użyłem Vital?
O. Z jakimi butami chcę zagrać?
I try.
Tabi.
Succeed.
Cofnę do bazy, bo nie mam zasięgu. Dobra, nie spuszczałem jeszcze. O! MFK żyje, jest, cieszmy się.
In the blink of an eye.
Dlaczego? <laughs> Uważaj, tu idzie Yorick. Albo Lisi. Nic nie zrobię, tutaj jest control ward, muszę go wyczyścić.
Such only time.
Nie wiem, gdzie jest Yorick, więc pinguję. No właśnie, przyszedł na linię. No jest troszeczkę mocniejszy ode mnie w tym momencie, aczkolwiek myślę, że za niedługo będę w stanie go solować tak czy inaczej. Szkoda, że nie mam tutaj tego Yasuo. Chciałem sobie Yasuo zagrać, ale no niestety go nie mam na tym koncie. Dobra, przynajmniej wzięła turret. Nie powinien go wziąć. Albo? Zobaczymy.
Sharp blade, sharp mind.
Nie, nie weźmie go.
To the death.
Spinguj. A dobra, jest tutaj.
I have
Skąd to wiem, bo flashnął idealnie w tym momencie, kiedy ja. Dobra, pół sekundy później.
my back.
Nie wiem, czy jak chcecie, by tutaj najlepsza Janna, która się wywala. Nice. Dobrze, team. Lecimy. Zrobiłem dwa bardzo duże faile na początku gry. Czy nie na początku, po prostu na lane'owaniu. A ta Eliska coś umie, więc jestem z niej dumny.
Małe te pająki mi wzięły. Turet. Oczywiście i tak by nie dostał bonus golda z tego jak za pierwszy turet, bo tylko za pierwszy jest. Dobra, szybko cofa do bazy. No trochę unlucky. To było głupie, co zrobiliśmy, ale dobra. Aliska z Zonią na drugi item. Lol. Jakaś krejzolka. Muszę tu tepnąć chyba. Albo nie muszę. Po prostu da zwardować. A i tak prawdopodobnie weźmie ten turet, więc... Chyba, że mi się uda go wydefować. A, udało się. Na szczęście. Mi się ward przydał, ale tylko nie mam niestety. Bo jest możliwe, że mi tu przyjdzie Lee Sin. Stwierdziłem, że set, bo gdzieś poszedł. A właśnie. A nice, mam go. Brawo team. Szanuję. Nie, ja tam nic nie zrobię, ziomek. Ja wolę sobie to odpuszować. Dobra, może uda mi się zdejmować. Bo są tak trochę na low. Brawo team. Brawo. Chyba go mam. Albo nie. Not even close. Fajny ult. Mam 1200 golda, czyli na Black Cleaver. Jeszcze mi zostanie 530, więc... Siema Nautilus. Dobra, cofam się, to się napiję. Bo mnie coś suszy od tego mówienia.
Dobra, kupię sobie to. I teraz skończę sobie hydrę. Dobra, teraz zaraz muszę tapać. Jak skończę już hydrę, to będę w stanie naprawdę, myślę, że zabić każdego z enemy teamu. Szczególnie przez te witale i przez tego ulta, który healuje, jak bije się te staki. Idę w tamtą stronę. Nie wiem, czemu oni fokusują Lee Sina. Ale dobra, mają ją. Zamykam. <laughs> Myślałem, że użyję Golden Carta, on by to na 99% robił to insta, czyli po prostu tepnie się od razu użyje ten karty, czyli prawego autoataku. Prawego autoataku, prawo ja. Prawego przycisku myszy. Więc ja po prostu instant dałem W, żeby sparować jego W. Blue buff wstał chyba. O. Brawo ja. Daj sobie tutaj warda, żebym wiedział, czy mi idą. Nie, nie doleciało. Gorsze jest to, że ja nie mam takiego teamu. Znaczy, dobra, jeden raz. No, to jest chyba ósmy placement, więc no, nie polecam za bardzo tego poziomu. Yorick z Morik bierze mi turret. Może dam się go zabić. Uśmiech gościu. Nie no, raczej ja chcę po prostu sobie odpuszować. Nie mam po co się, aby z nim bić. Tak wysysa życie. 50 golda. Czyli dokładnie tyle, ile dostajemy za Tibersa. A nawet za Daisy nie wiem, ile się dostaje. Jeśli mam być szczery, bo... A, mój team w ogóle kończy grę. Spok. Przynajmniej ja się tu mogę opierdzielać.
No, wywalili się. 50 golda dostajemy też za tego, za kanona. Czyli coś naprawdę fajnego. Ogólnie powiem tak. Jeżeli by ta gra trwała dłużej, wydaje mi się, że tak po 25 minucie mógłbym na spokojnie solować tego Yoricka. Ogólnie wydaje mi się, że jak teraz kupię tą hydrę i kupię sobie tego jeszcze Longsworda, myślę, że teraz jestem w stanie go wysolować. Nie jestem pewny, ale tak myślę. Bo jednak mam lifesteal, mam penetrację, mam 7 armor pena oraz no z tych autoataków.
Sharp blade, sharp
Czy to nie jest tak naprawdę armor pen z Black Cleavera, tylko redukcja armora przeciwnika. Czyli nie niwelacja, ale redukcja. Niby nie to samo, ale prawie.
Fine style.
Chodźcie bić, Joriku z Moriku. Fajnie, że mam buffa, mogę skakać teraz. Mam 40% CDR-a. W runach mam 10, mam 5 flat, czyli 5 tak jakby na start oraz 5 per level, czyli 8. Chodź tu, ziomek. O. I wy też tu chodźcie. Kurde, mocne to jest. Jej, wygrałem drugi mecz. Brawo ja. Jest. Brawo ja. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Ja lecę grać kolejne mecze, które oczywiście też trafią na YouTube'a. A ja w tym momencie dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.